No dobrze, i teraz jaka jest rzecz? Co się dzieje? Pojawiły się różne fale nienawistnych określeń, ubliżających napaści słownych na piśmie, w czatach i w komentarzach. I ja wyróżniłem grupę, którą ja nazywam jakąś grupą M I sześć, grupą brytyjską, którzy z upodobaniem podkreślają, zachęcają, pochwalają molestowanie seksualne nas, kiedy będziemy więzieni. W sytuacji, jak zostali nasi koledzy uwięzieni, to otworzyła się cała, cała fala hejtu, pochwalania, żeby naszych kamratów gwałcić w więzieniu, żeby ich molestować seksualnie, żeby zmuszać ich do y, seksu oralnego y, i wyrażają to, wyrażają to te kanalie, te kanalie y, w, no powiem tutaj językiem, proszę Państwa, no jesteśmy jednak za dnia nadajemy, więc żeby tutaj nie łamać standardów YouTube'a, wzywają do, pochwalają do e, werbalnie, werbalnie y, opluwają nas, naszych kamratów, wyzywając od y, kumrat, czyli szczur, rat, kum, kum, proszę Państwa, to znaczy chodzi o spermę, o spożywanie spermy. Otóż oni, y, i to się powtarza, to wiele osób tak właśnie się wypowiada, że y, nazywa nas, naszych kolegów, czyli nas, y, kumratami, czyli i wprost, i to, to wydaje mi się, to rozpoczął chyba Wojciech Polaczek, ale nie jestem pewien. W każdym razie tutaj te środowisko wokół tego pana zgromadzone. Mik Mik wtóruje, Damian Małecki, nie wiem, czy to jest prawdziwe nazwisko, czy to jest jakiś pseudonim, Emil Korecki, takie nazwisko tutaj pada.
Sierot.
Sierot, czyli osoba tam trzy S, trzy I, trzy E, Rot. Też zwróćcie uwagę, rot, czerwień, ewentualnie gwałt. Tutaj, tutaj padają słowa w języku angielskim i te słowa wskazują na molestowanie seksualne.
Kody, tak.
Te słowa wskazują na jakieś tortury z podtekstem seksualnym. Dalej powtarza się bardzo często takie zawołanie, że jak nas wsadzą, to trafimy na harem. Co to znaczy trafić na harem? Doktorze, ja rozumiem, że doktor nie wie, o co chodzi. Ten szlachetny, ale w więzieniu trafić na harem, to znaczy trafić do grupy więźniów, która zaspokaja seksualnie panów śmierci, czyli tak zwanych grypserów, czyli są więźniowie uprzywilejowani, bo oficjalnie, proszę Państwa, jest tak, że człowiek jest skazany na karę pozbawienia wolności.
Znaczy wiem, co to jest harem, ale...
A to jest oficjalnie. Ale nieoficjalnie to w więzieniach są wymyślne tortury stosowane. Jedną z wymyślnych tortur stosowanych w więzieniach polskich jest właśnie wykorzystywanie seksualne oraz zarażanie H I V-em.
Ludziom, więźniom, którzy są w jakiś sposób uprzywilejowani, przeznacza się jakąś pulę więźniów i oni mogą ich molestować seksualnie, czyli gwałcić. I to, się, to oznacza trafić na harem.
No.
I my jesteśmy, proszę Państwa, molestowani jako grupa, jako jakiś nurt polityczny, jesteśmy zastraszani w Generalnym Gubernatorstwie i w internecie polskojęzycznym jesteśmy cały czas przedstawiani jako ci gorsi, ci, z których prawami nikt się nie musi liczyć i my jesteśmy jako ci najgorszej kategorii ludzie, którzy trafią na harem, którzy są kumratami. I co wyśledziłem? Co wyśledziłem? Z takim właśnie podejściem poniżającym utożsamia się współpracownik Sławomira Andrzeja Zakrzewskiego, pan yy, Wojciech Jankowski.
Wojciech Jankowski.
No ale trudno, trudno.
Pseudonim Wojtek Normandia.